Najgorzej to już jest w miejskich środkach komunikacji.
Niesforni jesteście, nie można z wami jechać.
Żeby wyłysiała, żeby jej wszystkie zęby wypadły.
Mówię do ciebie, a ty jak zwykle ani słowa.
Jem przecież.
Ja tu widzę niezły burdel!
Nienawidzę cię.
Wszyscy mi na złość robią.
A co drażni was? Zapraszam was na grudniowy denerwownik, gdzie jak w adwentowym kalendarzu będziemy omawiać jedno zagadnienie dziennie, litera po literze. N. Jak nastolatki. Nie chcę uogólniać, bo wszystkich nie znam, ale te, które mieszkają na moim osiedlu, są straszne. Za każdym razem, jak mnie wkurzą, zastanawiam się, czy ja byłem równie drażniący w ich wieku? Aniołkiem wprawdzie nie byłem, ale mnie się przynajmniej nikt nie bał. Tymczasem wieczorny spacer z psem jest u nas coraz bardziej przerażający. Grupki piętnasto-szesnastoletnich chłopców, którzy wyglądają jak rasowi kryminaliści, sprawiają, że coraz częściej nakłaniam Kajtka do sikania zaraz po wyjściu z klatki, bo nie mam ochoty zapędzać się między bloki. Oni mają bardzo oryginalne zabawy, rozprowadzanie prochów, dźganie się maczetami, strach z domu wyjść, a przecież się nie wyprowadzę, jeszcze nawet połowy mieszkania nie spłaciliśmy. Dziewczyny to samo. Nie chcę wyjść na zgreda, ale kto widział, żeby trzynasto-czternastoletnie dziewczynki łaziły rozgogolone i w pełnym makijażu? Z tym makijażem swoją drogą to też jest jazda. Im młodsze, tym więcej tapety. A jak już przychodzi wiek, że jest co przyszpachlować, to się wtedy stawia na naturalność. Najgorsze, że w Norwegii jest jeszcze ogromna tolerancja na tego typu zachowania. Miałem ostatnio okazję porozmawiać z jedną z matek, bo spotkaliśmy się w psim parku i mówię jej, kto to widział, żeby z maczetą latać, a ona mi na to, bo młodzież teraz ma trudne życie i szuka swojej drogi. Nie wiem, jakiej drogi się szuka przy pomocy maczety, jak się mieszka w stolicy rozwiniętego, bogatego kraju. To nie jest dżungla. Co oni się, przez żywopłoty przedzierają tymi szpadami, czy jak? Znowu zabrzmię jak zgret i azbest, ale jakby moja matka znalazła w moim plecaku taki tasak, to ja bym się bardziej bał niż ona. Chociaż nosiłem noże w plecaku, ale chodziłem do klasy dla kucharzy. A, może oni są z klasy masarskiej i w szkole rozbierają półtusze wieprzowe. Niepotrzebnie tylko po szkole biegają z nimi po stacjach metra.
Jestem do kitu, nic nie umiem robić. Działam ludziom na nerwy od rana do wieczora. W szkole, w domu, na ulicy i w ogóle wszędzie. Nic się we mnie nikomu nie podoba. Krytykują mnie wszyscy i za wszystko. Nie umiem jeść, spać, leżeć, czytać, chodzić, oddychać. Cały jestem z wad, mam same wady.